To był dobry wybór, dobra kandydatura zgłoszona przez Platformę Obywatelską. Oczywiście wszystko wymaga czasu i nowy starosta też musi mieć ten czas, dostać ten okres dostosowawczy, żeby również bardzo mocno wdrożyć się w pracę samorządową. Ja jednak uważam, że w jego przypadku będzie to bardzo szybkie. On wnosi również nowe jakby doświadczenia, bo przychodzi spoza sfery budżetowej, prawda? Co też ma swoje plusy, oczywiście ktoś powie, że minusy, no bo przychodzi ze środowiska ludzi, którzy działają w gospodarce. Wiedzą, że trzeba pieniądze zarabiać, że one nie biorą się znikąd. Ja myślę, że, bo ja na zarząd patrzę całościowo. Patrzę i na zastępcę, i patrzę na członków zarządu, patrzę na starostę. I myślę, że udało się nam stworzyć bardzo dobry zespół. Zespół ludzi łączących doświadczenie z przebojowością, pewną dynamiką, nowym spojrzeniem. Bo na samorząd trzeba patrzeć już inaczej. Ja się to też starałem zaszczepić takie myślenie, mimo że mogę być wiązany z urzędnikiem, prawda, który się tam kojarzy, że to człowiek bez polotu, wypełniający tylko jakieś tam czasem nierozsądne przepisy. Ale ja już wcześniej starałem się wprowadzić takie myślenie, bo powiat czy samorząd powiatowy to również gracz w gospodarce. Słowo gracz może źle tutaj użyte, ale tak się mówi potocznie. To również duży inwestor, duży pracodawca, mający swoje zadania inwestycyjne, potrafiący rozglądnąć się za pieniędzmi na te zadania. Myśmy zrobili odważny krok, emitując obligacje przy dużym oporze opozycji, która jednym tchem żąda, żeby przenieść szpital Elżbietanek z warunków, czy oddziały ze szpitala sióstr Elżbietanek z warunków urągającym wszelkim standardom do nowego obiektu, ale jednocześnie jak trzeba wskazać źródło finansowania, to krytykuje bezpieczne obligacje przeliczone w wieloletniej prognozie finansowej, w naszych możliwościach i tak dalej. Więc dla powiatu potrzebne jest spojrzenie szersze, spojrzenie gospodarza, Spojrzenie również ekonomisty, bo powiat musi łączyć funkcje. To jest jednocześnie ta rola nastawiona na sprawną obsługę obywatela, naszego mieszkańca, obsługę szybką, przyjazną, wydawanie decyzji, czyli całą tą typową robotę administracyjną, ale jednocześnie musi pamiętać o swoich podstawach finansowych, możliwościach pozyskiwania środków. I tu jest potrzebne spojrzenie często człowieka, który patrzy jakby spoza tej sfery urzędniczej. Stąd ja mam taką nadzieję, że ten zarząd właśnie tak skonstruowany będzie te funkcje umiał bardzo dobrze połączyć, a jednocześnie inwestycje powiatu w trudnym teraz czasie będą szły naprzód, że nie zostaną zatrzymane remonty na drogach, prawda, że dalej będzie rozbudowywana i modernizowana infrastruktura szkół, edukacji, że tu nie zatrzymamy się, że będziemy dalej modernizowali i inwestowali w nasz szpital, nie chwiejąc przy tym, prawda, budżetem powiatu, tylko starając się pozyskiwać cały czas środki zewnętrzne, że być może otworzą się możliwości partnerstwa publiczno-prywatnego. Ja nie mówię, że tak będzie, ale takie trzeba już powoli też rozważać. W Wielkiej Brytanii czy w Anglii te inwestycje w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego to jest 15% wszystkich inwestycji. To są po prostu włożone złotówki, których władza publiczna nie posiada. Więc my musimy też zacząć patrzeć w sposób nowoczesny, nie taki siermiężny, że dostajemy pieniądze, nie wiadomo zresztą skąd, tylko musimy zacząć patrzeć, jak w tych realiach ekonomicznych, prawnych, w tym nowym otoczeniu, nowej gospodarce ma się znaleźć samorząd powiatowy, prawda, urząd, którym jest starostwo i jak będąc praktycznie największym pracodawcą w powiecie cieszyńskim, mając te swoje szczególne funkcje zapisane w ustawie kompetencyjnej, potrafi również realizować te działania gospodarcze. To może trochę takie inne, to co ja mówię, niż spojrzenie sprzed jeszcze paru tutaj lat. To było trudne zmienić mentalność, czy próbować się przebić do świadomości ludzi decydujących, że musimy na to wszystko, czym zajmuje się samorząd, na ocenę naszych możliwości spojrzeć inaczej. I przede wszystkim szukać szans, a nie mówić z góry, to się nie da, bo na to nie mamy pieniędzy, tu nie dostaliśmy dotacji i tak dalej. Takie myślenie byłoby zabójcze. I ja do realizacji tych zadań, o których wcześniej tutaj mówiłem, do realizacji takiego spojrzenia na zadania samorządu, potrzebuję, czy wspieram takich ludzi, jak przedstawiłem dzisiaj. Więc i z nadzieją, że oni temu zadaniu podołają, wie pan. Pewności nigdy stuprocentowej nie ma, natomiast trzeba otwierać szanse i otwierać możliwości. Ja jeszcze jako szef Platformy czy struktur powiatowych Platformy Obywatelskiej te kandydatury przedstawiłem na Radzie Powiatu, wcześniej na zarządzie, a potem Radzie Powiatu Platformy RP, no bo kandydatury oczywiście musiały, taki jest wymóg naszego statutu naszej partii, uzyskać akceptację tam wcześniej, prawda? Potem to trzeba było uzgodnić, czy równolegle uzgadniać z koalicjantami naszymi, żeby zapewnić to, że głosowanie będzie, że tak powiem, po naszej myśli bezpieczne i że ludzie będą mogli objąć te stanowiska. To się udało. To się udało i ja muszę powiedzieć, że ja jestem z tego bardzo zadowolony, chociaż oczywiście myślę o wyzwaniach, które stoją przed nowym zarządem. Wie pan, jestem posłem elektem aktualnie, ale proszę wierzyć, że ten ostatni czas to ja głównie <laughs> spędziłem tu, w budynku starostwa. Spędziłem domykając te sprawy, które trzeba było sprawnie, tak powiem, zakończyć, to co dało się. No i cały czas jednak uczestnicząc w rozmowach, które miały doprowadzić do stworzenia zarządu z nowym starostą, bo tamten zarząd, pozostałe cztery funkcje tam pozostają bez zmian, żeby no, jak odejdę stąd, już dzisiaj to już się stało. Wcześniej oczywiście złożyłem mandat radnego i funkcję starosty, żeby mieć taki już wewnętrzny, chociaż on nigdy do końca nie będzie, spokój, że no już mogą nowi ludzie, czy tam częściowo nowi działać, że mogę temu życzliwie się przyglądać, patronować, oczywiście jak będą sobie tego życzyli, bo ja rozumiem, że nikt nie lubi, jak się mu ktoś tam wtrąca, jak ten, ale ja myślę, że to jest taka sytuacja, że i mam taką nadzieję, że tutaj naprawdę będzie mocna współpraca moja z nowym zarządem, że oczywiście w tych sprawach strategicznych, że będę mógł być też pomocny, jeżeli takiej koledzy będą takiej pomocy gdzieś tam, czy zwrócą się o taką, czy będą chcieli pewne sprawy przedyskutować i tak dalej, no bo oni też muszą mieć czas, żeby w to wszystko wejść. No, moja wiedza to już jest jednak ta czteroletnia, niektóre projekty prowadziłem, no nie powiem, że sam, bo to oczywiście nie ze wszystkimi, no ale siłą rzeczy miałem jakby większą wiedzę na ten temat, bo no tak to jest, że jak się jest starostą, no to reprezentuje się i zarząd, i radę. Także tu ja, jak zresztą to powiedział nowy starosta, ja też zadeklarowałem, na współpracę zawsze będę otwarty, bo poniekąd też czuję się jakby takim ojcem <laughs> tego wszystkiego, co się dzisiaj tutaj stało. Myślę, stało w sensie pozytywnym.